Energetyka, O Z E, inwestycje i jedna z najważniejszych spółek energetycznych w Polsce. To jest podsumowanie roku na C I R E, wideo przegląd najważniejszych tematów ostatnich dwunastu miesięcy. Panie prezesie, jaki był mijający rok dla grupy Enea?
Dzień dobry, panie redaktorze. Rok trudny, rok trudny, nie da się ukryć, podobnie jak poprzedni, naznaczony kryzysem energetycznym, z którym trzeba było sobie radzić, ale poradziliśmy sobie dosyć dobrze. Takie najmocniejsze akcenty, które miały wpływ na ten, na ten rok, to przede wszystkim zmiany regulacyjne, to przepisy, które miały za zadanie chronić najsłabszych uczestników rynku przed wzrostem cen energii, spowodowanym oczywiście też wojną w Ukrainie i tym, co ją poprzedziło, czyli takim, można wprost powiedzieć, już sprowokowanym kryzysem energetycznym wywołanym przez Federację Rosyjską, kryzysem wywołanym przede wszystkim no, ograniczaniem podaży surowców energetycznych do Europy, co odbiło się, jak wiemy, na cenach energii i skutkowało rekordowymi wzrostami nie tylko tych nośników, ale także samych, samych cen wyprodukowanych z, niej, z nich energii elektrycznej wyprodukowanej z tych surowców. Do tego oczywiście mrożenie cen, które miało miejsce i w roku dwudziestym drugim, pod koniec i w dwudziestym trzecim i jeszcze będzie miało przez połowę przyszłego roku. Mechanizm rekompensat konieczny dla, dla głównych producentów, dostawców, sprzedawców energii. No i co za tym idzie, również mechanizm sfinansowania tych, tych rekompensat. To wszystko udało się z sukcesem implementować. Udało się dzięki temu ochronić odbiorców, klientów, najbardziej wrażliwych, małe, średnie przedsiębiorstwa, nie tylko konsumentów. No, co z kolei odbiło się na ograniczeniu, czy skutkowało ograniczeniem inflacji, czyli krótko mówiąc, w naszej ocenie bardzo pozytywny efekt został osiągnięty, pomimo perturbacji, które temu towarzyszyły i dodatkowych oczywiście wyzwań dla, dla spółek energetycznych. Ale też rok, można powiedzieć, bardzo intensywnego wzrostu w niektórych obszarach, przede wszystkim w obszarze odnawialnych źródeł energii.
W Enei rzeczywiście wzięliśmy się, można powiedzieć, z kopyta do rozwoju tych, tych odnawialnych źródeł. Przede wszystkim postawiliśmy na fotowoltaikę i, i energetykę wiatrową. Już w dwudziestym drugim roku zaczęliśmy. W grudniu powstało sześć spółek celowych, które mają inwestować w rozwój fotowoltaiki. W tej chwili w tych spółkach zależnych w grupie Enea mamy ponad pięćset megawatów projektów z już wydanymi decyzjami przyłączeniowymi. W opracowaniu kolejne setki megawatów. Także dużo, dużo pracy, dużo wyzwań. Wydaje się, że zamkniemy ten rok w nie najgorszej kondycji.
Panie prezesie, podczas licznych wydarzeń branżowych w tym roku mieliśmy okazję rozmawiać z energetykami i z takim dużym poczuciem satysfakcji, ale też odpowiedzialności mówili o tym pierwszym okresie po wybuchu, po wybuchu wojny, że energetycy dali radę, że tutaj się nie wydarzyło nic, czym straszono w mediach. I cały czas powraca wątek tego dbania o bezpieczeństwo energetyczne. Przechodzimy z drugiego w trzeci rok trwania wojny. Co dzisiaj dla Pana oznacza to hasło bezpieczeństwo energetyczne?
Przede wszystkim stabilność, stabilność dostaw energii dla kluczowych odbiorców i dla gospodarstw domowych. Ta stabilność to konieczność dalszego inwestowania w źródła, rozwoju nie tylko odnawialnych źródeł energii, bo one z natury rzeczy są oparte o siły przyrody niezależne od woli człowieka, ale również magazynowania energii. W dalszym ciągu utrzymanie pracy źródeł, które zabezpieczają podstawową, podstawowe funkcjonowanie systemu, czyli póki co źródeł węglowych. I tutaj dobry kierunek i moim zdaniem kierunek, który powinien być podtrzymany, bo bez niego transformacja energetyczna w Polsce się nie odbędzie, czyli, czyli w dalszym ciągu N A B E, czyli wydzielenie aktywów węglowych z grup energetycznych. Bez tego ciężko będzie podtrzymywać obecny poziom, a, a, a tym bardziej rozwijać fi-, finansowanie dla niezbędnych inwestycji, inwestycji właśnie niezbędnych też z punktu widzenia zachowania bezpieczeństwa energetycznego, czyli nie tylko w nowe źródła wytwarzania, ale także w dystrybucję, w modernizację i w rozwój sieci dystrybucyjnej, które, która jest konieczna, żeby móc chociażby przyłączać właśnie nowe, w większym, mniejszym stopniu rozproszone jednak źródła energii odnawialnej.
Zaakcentował Pan to wyraźne przyspieszenie, jeżeli chodzi o projekty O Z E. To wasze portfolio w jaki sposób rozwijaliście w tym roku? To są akwizycje czy własne zadania inwestycyjne?
Częściowo akwizycje. No, przykłady są takie, no mamy farmę Genowefa, blisko czterdzieści megawatów fotowoltaiki, mamy farmę wiatrową w Bejscach, projekt gotowy do budowy, blisko dwadzieścia megawatów. Mamy wreszcie udziały również w koncesji na offshore razem z P G E. Mamy w, w jednej ze spółek trzydzieści trzy procent udziałów i zupełnie poważnie zamierzamy uczestniczyć w budowie offshore'u. Więc trochę akwizycji, ale z całą pewnością stawiamy też na rozwój własnych kompetencji w zakresie budowy głównie farm fotowoltaicznych poprzez spółki zależne. Mamy również w grupie spółkę wykonawczą, która posiada kompetencje do budowy farm fotowoltaicznych, udowodniła to już zresztą, to Enea Service. Także w dużej mierze będziemy się starali robić to we własnym zakresie. Chcielibyśmy, żeby po tej pierwszej, ten pierwszy efekt przyspieszenia, czyli skorzystanie z, z akwizycji, z już gotowych projektów, został stopniowo, ten środek ciężkości, krótko mówiąc, stopniowo przesuwamy w stronę inwestycji własnych jako, jako bardziej opłacalny.
Patrzę w kalendarz, panie prezesie. W kwietniu minął rok pana prezesury w spółce. Jaką organizacją jest Enea, jeżeli chodzi o kulturę korporacyjną, waszą odpowiedzialność społeczną i relacje z tymi społecznościami w regionach, gdzie, gdzie prowadzicie swój biznes?
No przede wszystkim jesteśmy organizacją odpowiedzialną społecznie i to w szerokim tego słowa znaczeniu. Bardzo dużą wagę przykładamy do E S G. Niedawno, dosłownie kilka dni temu, opublikowaliśmy nową politykę klimatyczną, która stanowi swego rodzaju uzupełnienie dla strategii przedsiębiorstwa, która właśnie bardzo duży nacisk kładzie nie tylko na to wszystko, o czym tutaj rozmawiamy, czyli, czyli, czyli rozwój, rozwój tych odnawialnych źródeł i, i, i siłą rzeczy dzięki temu troskę o, o środowisko naturalne, ale także na odpowiednie opomiarowanie, skwantyfikowanie tego wpływu grupy Enea na środowisko i odpowiednie zarządzanie aktywnościami w grupie w tym obszarze. To jest oczywiście jeden, jeden z elementów tej odpowiedzialności. Drugi, no to odpowiedzialność społeczna. Dbamy na obszarze, zwłaszcza na obszarze, w którym my prowadzimy działalność, na naszym obszarze dystrybucyjnym, ale także tam, gdzie mamy spółki zależne wytwarzające energię. Nasz obszar dystrybucyjny, przypomnę, to północno-zachodnia Polska.
ale posiadamy elektrownie systemowe w, w Kozienicach, w Połańcu, posiadamy aktywa elektrociepłownie w Białymstoku, tak? Mamy w grupie w końcu jeszcze kopalnię węgla kamiennego, Bogdankę. Więc staramy się na tym obszarze aktywnie uczestniczyć także w życiu mieszkańców. Staramy się, bo to nasi klienci, staramy się o nich, o nich dbać, krótko mówiąc, i, i, i wspierać wszystkie inicjatywy lokalne, czy to kulturalne, czy, czy sportowe. Staramy się być widoczni, tak żeby wiedzieli, że dbamy o bezpieczeństwo energetyczne właśnie lokalnie.
Na koniec naszego spotkania, panie prezesie, z takiej perspektywy menedżerskiej, pana jako prezesa, co w pana ocenie jest takim symbolem tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego? Od razu kilka podpowiedzi. Magazyny energii, czy O Z E, fotowoltaika, czy legislacja? Prawo wyboru jest bardzo szerokie. Co pana uwagę zwróciło w tym roku najbardziej?
Panie redaktorze, ciężko jest jedną z tych rzeczy wybrać. Rzeczywiście legislacja i to wszystko, co się, co się pojawia, czy linia bezpośrednia, tak, czy, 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 czy klastry energii, czy wreszcie spółdzielnie energetyczne, to jest jedna strona, czyli oprócz tych wyzwań, które, które mieliśmy, o których była przed chwilą mowa, to jeszcze legislacja idąca w tą stronę, w stronę rozwoju możliwości wytwarzania energii rozproszonej i konsumowania jej przy okazji, to z całą pewnością też nowe technologie. I to nowe technologie, bez których znowuż transformacja długofalowo nie będzie możliwa. Czyli po pierwsze magazynowanie energii. Tutaj bardzo konkretne działania, które podjęliśmy. Podpisaliśmy list intencyjny z bardzo poważnym podmiotem hiszpańskim, Grupo Cobra, spółką obecną w sześćdziesięciu krajach świata, która na, w zaawansowanych projektach inżynieryjnych, energetycznych uczestniczy i razem z nimi chcemy rozwijać technologię wielkoskalowego magazynowania energii. W tym celu będziemy uruchamiać już niebawem projekty pilotażowe, będziemy oczywiście o tym informować z odpowiednim wyprzedzeniem. Natomiast istotnym bardzo elementem, bez którego też nasz miks energetyczny no, nie, nie, nie będzie kompletny w, w przyszłości, to są S M R-y. I S M R-y, i trzeba o tym mówić głośno i, i z pełną odpowiedzialnością, po, po dwa tysiące trzydziestym piątym roku, myślę, bo to taki gdzieś horyzont czasowy zakładamy, będą stawały się stopniowo istotną częścią rynku energetycznego. Mocno w to wierzymy, dlatego śledzimy znaczną ilość projektów. Jesteśmy w kontakcie z kilkoma firmami amerykańskimi, z jedną brytyjską, z jedną francuską. Będziemy się starali uczestniczyć w projektach S M R-owych w Polsce również.
Bardzo dziękuję wszystkim naszym partnerom biznesowym, ale także pracownikom Grupy Enea, menadżerom i pracownikom spółek zależnych za to, że razem udało nam się ten trudny, pełen wyzwań rok przejść, że tak powiem, suchą stopą, z równocześnie niezłym całkiem rozwojem w wielu obszarach i trzymam kciuki, żeby ta współpraca dalej tak dobrze wyglądała.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za pana perspektywę, dziękuję za komentarz.
Dziękuję bardzo.